Siema, generalnie jako że wszyscy jesteśmy weebami, to znaczy, że swoje już obejrzeliśmy w ilości większej lub mniejszej. Jedni masowo wciągają lekkie romkomy i isekaje razem ze wszystkim, co wychodzi na bieżąco, a drudzy za to zagłębiają się w seriach bardziej klasycznych i odkrywają piękno choćby takiego One Piece'a. Ale łączy nas jeden ważny wspólny czynnik. Każdy musiał od czegoś zacząć. I właśnie dlatego porozmawiamy dzisiaj o tym, dlaczego od niektórych serii nie powinno się zaczynać. A wy, nasi drodzy widzowie, piszcie w komentarzach, od jakich serii wy zaczynaliście i jakie były wasze odczucia na początku waszej przygody z anime. Może nagramy odcinek, w którym odpowiemy na komentarze i skonfrontujemy nasze myśli. No więc czy to z jakiegoś powodu chcecie wciągnąć znajomego w oglądanie anime, czy po prostu sami chcecie zacząć swoją przygodę? I tak w 90% przypadków nasunie się pytanie, dobra, od czego zacząć? I opcji wyjść z tej sytuacji jest mnóstwo, z czego najprawdopodobniejszą będzie polecenie czegoś subiektywnie dobrego, bo w końcu każdemu się podoba, więc co może pójść nie tak? No właśnie kilka rzeczy. Może uderzyć tak zwany szok kulturowy, czego na przykład doświadczył nasz przyjaciel Michał, który po spędzeniu wielu godzin na kinie amerykańskim zabrał się za nic innego jak Kimi no na wa. I czy mu się ono podobało? Nie. Jak stwierdził, zachowanie i reakcje postaci były strasznie dziwne, czego nie powiedziałby nikt, kto już zdążył się przyzwyczaić do takiego przebiegu rzeczy. Dlatego moim zdaniem nie warto zabierać się za anime pełne japońskiej kultury, jeśli nie miało się z nią wcześniej żadnego styku. Nawet jeśli te serie lub filmy są po prostu dobre.
Ale jak czegoś takiego właściwie uniknąć? To już zależy od preferencji, ale zazwyczaj powinna zadziałać jakaś łatwo przystępna seria, choćby i taka z listy najpopularniejszych serii na MyAnimeList. Wszystkie te serie mają to, czego można oczekiwać od bajki, przy której dobrze spędzisz czas, niezależnie od twoich preferencji. Doświadczymy tam takich serii jak Attack on Titan, Death Note i Erased dla osób, które wolą poważniejszy klimat pełen napięcia i zagadek, My Hero Academia, Kimetsu no Yaiba i One Punch Man, idealne dla fanów mordobicia i z elementami komedii. Oraz Konosuba i No Game No Life, jeśli komedia wulgarna do przesady, to to, czego szukasz. Do wyboru, do koloru. Jest tego po prostu masa.
Moja przygoda zaczęła się niejako od Nanatsu no Taizai. I szczerze, seria była dokładnie tym, czego się po niej spodziewałem. Ciekawa fabuła, fajne postacie, niekonwencjonalna animacja, no wszystko po prostu super. Ale nie do końca. Bo cały fanserwis, którego w tej bajce jest pełno, wydawał się po prostu dziwny. Nie było to coś, do czego byłem przyzwyczajony, ale i tak nie stanowiło to dla mnie większego problemu. Tak jednak wiem, że są osoby, które na moim miejscu po prostu zraziłyby się pierwszym złym wrażeniem i nie oglądałyby już więcej anime. Mój wybór pierwszego anime był dosyć niestandardowy. Kilka lat wcześniej zdarzyło mi się zobaczyć kilka odcinków Akame ga Kill, ale nie uznaję tego za anime, które obejrzałem jako pierwsze, ponieważ była to tylko chwilowa zajawka i obejrzałem dosłownie kilka odcinków, po czym nie dotykałem anime latami. Teraz w sumie Myślę, że mogło to wpłynąć na odbiór serii Nanatsu no Taizai, bo wiedziałem, czym anime jest. Kilka serii później, ale dosyć szybko na mojej drodze życia weeba pojawiła się wspomniana już wcześniej Konosubarashi Sekai ni Shukufuku wo, czy jak to woli Konosuba.
No właśnie, padł pełny tytuł Konosuby, dlatego że ten temat też chcielibyśmy poruszyć. Wyobraźcie sobie, że ktoś do was przychodzi i chce was przekonać do obejrzenia nowej serii anime, a wy jako osoby nie będące fanami takich rzeczy jednak się ostatecznie zgadzacie i pytacie o tytuł. A w odpowiedzi pada Dungeon ni deai wo motomeru no wa machigatteiru daroka, albo inne Mao Gakuin ni no Futekigosha Shijou Seikyo no Mao no Shiso Tensei shite Shinsotachi no Geko e Kayo. Tak to jeden tytuł. Nawet angielski tytuł Misfits of Demon King Academy to już za dużo. Dlatego warto polecać serię z krótkimi i zwięzłymi tytułami. Najlepiej jeszcze takimi, które bezpośrednio podsumowują serię, jak na przykład Fire Force, Spy Family, Soul Eater, Assassination Classroom, Chainsaw Man, Demon Slayer, Sword Art Online, Hell's Paradise, Steins Gate, Blue Lock, Death Note, ao no Exorcist. A to tylko kropla w morzu tytułów. Wracając do tematu, ja za tą swoją przygodę zacząłem od niczego innego jak Full Metal Alchemist Brotherhood. Nie wiedząc, że jest to wtedy jeszcze top 1 anime pod względem ocen i od razu zostałem wrzucony w morze akcji i dramatu, przez co nie potrafiłem zabrać się później za żadną serię Slice of Life, ani nic podobnego przez długi czas, ponieważ było to po prostu dla mnie nudne. Czy to znaczy, że nie powinienem od niej zaczynać? W najmniejszym stopniu nie, ponieważ doskonale się przy niej bawiłem i to właśnie ona wciągnęła mnie w świat ryżowych opowieści. I nie widzę, żeby żadna inna seria mogła ją teraz zastąpić.
Wspomniane kiedyś już na tym kanale serie lekkie też nie są idealnym wyborem, ponieważ ich wolny przebieg i specyficzny czasem humor może stanowić ścianę, którą nie każdemu będzie się chciało przeskakiwać. Poza tym dobrym pomysłem jest zacząć od czegoś, gdzie ciągle coś się dzieje, ponieważ takie serie jak Yuru Camp czy Bocchi the Rock mogą kupić serca wielu fanów, tak raczej nie przekonają do siebie kogoś, kto anime nie ogląda. Przykładem na to jest nasz inny przyjaciel, który odmawia obejrzenia nawet czegoś takiego jak Re:Zero czy Attack on Titan, ponieważ akcja toczy się za wolno i traci on zainteresowanie serią. A mówimy o seriach, gdzie w obydwu przypadkach na samym starcie przedstawiana nam jest śmierć, smutek i destrukcja. Teraz wyobraźcie sobie, że taka osoba próbuje zacząć od jakiegoś Violet Evergarden czy innego Cosplay Darling.
No ale co z seriami klasycznymi, na przykład z każdemu znaną Wielką Trójką? A to już zależy od upodobań, bo poza tym, że nie każdemu przypadną shoneny, to jeszcze bardzo często spotykanym argumentem przeciwko nim jest po prostu długość. W końcu nie każdemu marzy się oglądać serię, która ma 1000, 700, a nawet 300 odcinków, nie wspominając o zaczynaniu od nich. No i na koniec zostawiłem wisienkę na torcie. Parę przykładów anime, których praktycznie nigdy nie powinno się wybierać na początek, a są to serie, które można by określić jedynie jako te dziwaczne i nie dla osób nieprzyzwyczajonych do tego typu akcji. Mówimy tutaj o paru różnych kategoriach.
Ecchi, a dokładniej takie mocne wręcz, zahaczające o granice dobrego smaku. Nawet starszych wyjadaczy może to czasem sprawić w poczucie robienia czegoś złego i niedopuszczalnego, za co powinni trafić za kratki do końca swoich marnych dni. I takich serii jest sporo. Getsuyobi no Towawa, My Life as Inukai-san Dog, Ishuzoku Reviewers, a lista ciągnie się tylko i wyłącznie dalej. Serie gore. Odpowiednia ilość brutalności w serii jest ważna i zależy od tego, co to za seria. W takim ReZero czy Chainsaw Manie wszystko jest git, ale nigdy nie próbuję przekonać kogoś, żeby zaczął oglądać anime od na przykład takiego Devilman Crybaby, bo stwierdzi, że jesteście psychiczni i nie tylko nie oglądnie nigdy więcej anime, ale prawdopodobnie się już do was nigdy więcej nie odezwie. No i ta cała reszta, której po prostu nie potrafię skategoryzować. I chodzi tu o serie, w których na ekranie dzieje się istny chaos. Widz nie ma pojęcia, na co tak dokładnie patrzy i w sumie prawdopodobnie nawet nie chce wiedzieć, co to jest. Przykładem czegoś takiego jest na przykład Bobo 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 Bobo. Seria fajna, aczkolwiek bardzo dziwna.
I oczywiście możesz zacząć od czego tylko chcesz, ale pamiętaj jednak, że gdy polecasz znajomym różne anime, szczególnie gdy ktoś chce dopiero zacząć swoją przygodę z tego typu treścią, najważniejsze jest to, żeby brać pod uwagę czyjeś preferencje i na ich podstawie dobierać swoje rekomendacje. W końcu zapalony fan kryminałów nie będzie zainteresowany oglądaniem Fairy Taila, a raczej jakiegoś Hyoka czy innego Death Note'a. No, to wszystko na dziś. Więc dzięki i na razie.